Mamy za sobą dziewiątą edycję już Festiwalu Młodzieży Bez Granic w Różanymstoku. Organizatorem festiwalu jest Salezjański Ośrodek Wychowawczy. Przez trzy dni festiwalowe odbyło się jedenaście warsztatów, bardzo różnych warsztatów muzycznych, cyrkowych, tańca, capoeiry, konne warsztaty również były plastyczne, animacji filmowej w tym roku po raz pierwszy i tak dalej, i tak dalej, aż do jedenastu. Obejrzeliśmy wspaniałe realizacje powarsztatowe każdego dnia. Uczestnikami warsztatów byli wychowankowie ośrodka oraz młodzież spoza Różanegostoku, która tutaj codziennie dojeżdżała bądź była na miejscu. Także bardzo dużo, dużo się działo na tych warsztatach, a wieczorami odbywały się koncerty. Także mamy za sobą trzy cudowne koncerty artystów z Polski, Senegalu oraz Węgier. Finałowy koncert.